Dzień dobry, witam Was u Amatora w kuchni. Dzisiaj śniadanie bardzo proste i nie jeden z Was już temat przerabiał. Co dzisiaj będzie? Jajecznica na boczku. Pyszna, taką jak lubię jajecznicę. Już Wam pokazuję, jak sobie w najprostszy sposób ją zrobię. Składników za wiele nie będzie. Będą cztery jajka, kawałek boczku, bułki, pieprz i sól. I patelnia. No to jedziemy z tematem. Pierw co zrobię, to <clears throat> utnę sobie kawałek boczku, boczek wędzony i potniemy plastry. Nie za dużo, oczywiście do czterech jajek nie zużyję całego boczku, bo to byłoby w sumie niedobre. Pokroimy na mniejsze kawałki i wrzucimy na patelnię, tak aby nam się fajnie z tego boczku zrobiły skwarki. Sądzę, że taka ilość na cztery jajka w zupełności do śniadania wystarczy. Nie za dużo, bo też później będzie to zamiast jajka to sam boczek. Zanim wciepnę na patelnię ten boczek pokrojony w kostkę, będą mi potrzebne takie plastry cieniutkiego boczku. Chcę z nich zrobić takie chipsy chrupiące na bułkę. Naprawdę będzie to fajny dodatek pod jajecznicę. Zobaczcie, jak fajnie się przypiekł. Pachnie cudownie. Na tym, co mi zostało tutaj, w tym tłuszczyku, <clears throat> weźmiemy i bułkę podpiekę. Bardzo fajnie. Będzie taka chrupiąca. Proszę. Sądzę, że starczy. Więc bułeczka wędruje na talerz. Gorące strasznie.
No i teraz pora na, zobaczcie, na skwarki, aby zrobić część właściwa. Boczek gotowy, więc jajka teraz. Przykręcam ogień i teraz musimy uważać. Pieprz i sól, nie za dużo. I mieszamy. Energicznie, wysoka temperatura. I proszę, jak szybko się zrobiła. Nie lubię y, suchej jajecznicy. Proszę bardzo, idealna konsystencja. Nie ma tak zwanych glutów, a jajecznica jest bardzo fajna. I to wszystko, słuchajcie, bardzo prosto. Teraz jajko na bułki i jemy. Proszę bardzo, mamy to, co chciałem i teraz tak, albo pod spód damy boczek w ten sposób, będziemy nakładać na to jajecznicę, albo zrobimy dwie bułki w ten sposób i nałożymy jajówę na to. Proszę. Idealnie. Albo zrobimy w ten sposób. O. I damy boczek na górę. Proszę bardzo, moje śniadanie i nie tylko moje, bo sam tego nie zjem, wygląda w ten sposób. No to co? Bułeczki z jajkiem, jajecznicą na boczku. Jemy.